Dzisiaj sobie tworzymy dwie przesyłki od Casilaska.
I Fapera.
Okej, no to mamy od Fapera.
Zaczynamy. Od tu.
Nie, uważaj, nie. Rozwal to. Albo to. Weź to wrzuć. Bo nie wiadomo, gdzie włożył wymianę i gdzieś rozjebiemy się. Plakat, poczekaj, żeby zostać. Ale tam plakat nam też nie jest potrzebny. Mamy pełno plakatów. Mamy tu... W środku nic nie ma, to...
Adrian Duero i Adrian. O.
Tak, tu mamy wymianę. Tak naprawdę ta, ta wymiana składała się z jednej naklejki, bo y, po, potrzebowałam do drugiego albumu, ale pogięta. Hmm. No dobra. Gratisem
I gratiski. Już to tak robię. Teraz tak. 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 I teraz tak. I teraz tak.
jakieś takie karty z siatkarzami, z Orlen. Druga, jeżeli by ktoś chciał, a nie wiem, może sobie to zostawię. El Shaarawy,
Mogę tak posklejane.
no, Xabi Alonso i Żyg- Żygadło. Dobra, no to subskrybuj. A, jeszcze przesyłka od Casilaska też zapomniałem.
No to może...
Daj, ja go mogę rozwalić. Okay? Mogę to ja przesyłkę otwierać?
Hmm.
No co, po jednej, dobra?
Hmm. Mówię, że teraz ja będę otwierał, bo ty więcej otwierałeś.
No i bo ja robię wymianę.
No, niektóre karty są moje, które ja zdobyłam.
Akurat tutaj nie było żadnych. No ale weź skam, daj ten, bo... Yy, jakaś tu karteczka w środku była Stasiu Sowiński. Dobra. Tu głównie, tak, tutaj są tylko yy, karty Match Attax dwa tysiące dwanaście przez trzynaście. Okej, no to wam pokazuję. Albo ja pokażę tak. Mamy Hood, Adam, Wilson, Wilson, tak. Jones, Olson, Foster. Też długo oczekiwana Taylor, ta przesyłka. Hernandez, Remira i Glenn Johnson. Długo też oczekiwana ta, ta przesyłka od Casilaska, bo naprawdę długo czekałem na tę przesyłkę. Dobra, to jak zawsze subskrybujcie, komentujcie. No i cześć, nie, Leon?
No.